Dzięki przeprowadzonej za bagatela sześć i pół miliona złotych modernizacji stadionu Hutnika, w powszechnej opinii o pół roku za późno, ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale, Cracovia wróciła do Krakowa, by zainaugurować sezon piłkarski meczem z Legią. Właśnie widzicie Państwo prawdziwych herosów. Ci kibice w anormalnych warunkach, stojąc po trzy, a czasem nawet po pięć godzin w kolejce do jednej drukującej bilety drukarki na stadion o pojemności sześciu tysięcy osób, pokazali raz jeszcze, że na kibica Cracovii nie ma mocnych. Po półrocznej sosnowieckiej banicji zgłodniali piłki fani powitali zawodników Cracovii i Legii mocnym dopingiem. Mimo zapowiedzianej przez profesora Filipiaka ofensywy transferowej, spośród pozyskanych zawodników lepszy od dotychczasowych okazał się jedynie Suworow, który w meczu potwierdził swoją piłkarską klasę. Trener Lenczyk nie wpuścił do Cracovii zbyt wielu, a właśnie Suworow udowodnił, że jakość transferów powinna przekładać się na ich ilość. Właśnie Suworow w dwunastej minucie meczu pięknym strzałem trafił w słupek, ale Dariusz Pawlusiński po raz kolejny pokazał, że jest czołową postacią Cracovii i dobitką ustalił wynik na jeden zero. Potem Dixon Choto najpierw za brutalne wejście w Sachę, a zaraz potem za niesportowe zachowanie wyleciał z boiska, choć pozostał przy ławce rezerwowych, mimo że przepisy tego zabraniają. I tu słowa uznania dla kibiców, którzy nie dali się sprowokować, a wręcz zachowywali się tak, jak na kibiców Cracovii przystało. W stronę Choto nie padły żadne rasistowskie okrzyki, co warto podkreślić i pielęgnować w przyszłości. Przy okazji kibice nie puścili płazem braku nowej koszulki Cracovii firmie Jako, która mimo dostarczenia wzoru wyłonionego w specjalnym konkursie pół roku temu, dostarczyła do klubu coś, co nie tylko nie miało prawa przejść elementarnej pasiackiej kontroli, ale i nie zyskało akceptacji w piłkarskiej centrali. Wstyd! I na razie na ten temat nic więcej. Mimo prowadzenia i osłabienia Legii, dalej nie było już tak słodko. Choć Cracovia grała naprawdę ładnie, dwa razy trafiała w słupek, raz w poprzeczkę, to jednak nie ustrzegła się chwili słabości, którą bezlitośnie wykorzystała Legia, strzelając pasom dwie bramki w cztery minuty.
Wygrany mecz Cracovia skończyła bez punktu. Wystarczyło, że z boiska zszedł Arek Baran, co w konferencji prasowej podkreślił trener Lenczyk.
No nie wiem, no wyszła Legii dobra akcja po podaniu z bocznego sektora Szałachowskiego i myślę, że ta bramka troszkę nas jakby podłamała. No i zaraz dostajemy drugą bramkę. No, grając w przewadze powinniśmy kontrolować to, co dzieje się na boisku, ale nie do końca tak było.
Szkoda punktów, ale gra pasów może napawać optymizmem. Ładnie prowadzone ataki pozycyjne i wiele sytuacji bramkowych to dobry prognostyk na przyszłość. A co po meczu do powiedzenia mieli obaj trenerzy?
Panie trenerze, co pan mówił zawodnikom w szatni, jak pan ich nastawił, że taki był efekt, że wygraliście?
Przede wszystkim mówiłem o tym, że, że Cracovia nie gra trójką zawodników więcej od nas, tylko jednym zawodnikiem więcej. I ten zawodnik, który tworzy przewagę, z reguły jest w obronie. Mam tu na myśli pozycję Grzelaka. Zawsze z nim zostaje dwóch obrońców, natomiast w pozostałej strefie boiska sytuacja jest taka sama, tylko jest taka różnica, że wtedy gramy jeden na jeden. Nie ma po prostu w wielu momentach asekuracji. W tych momentach trzeba być bardzo skoncentrowanym, żeby nie dać się łatwo ograć.
Ja powiedziałem piłkarzom w szatni w przerwie, że jak nie wygracie tego meczu, meczu to będzie się pół Krakowa śmiało. No żałuję, że, że to wypowiedziałem, bo jeżeli to miało taki wpływ na postawę zespołu już później do końca meczu, to być może to działało właśnie w odwrotną stronę.
Z drugiej strony już w pierwszej połowie widzieliśmy w niektórych momentach, wtedy kiedy ten pressing był zorganizowany, to Cracovia się gubiła. Natomiast już w drugiej połowie wyglądało to dużo lepiej i, i często Cracovia nie miała pomysłu, w jaki sposób stworzyć jakąś dogodną sytuację.
To nic nie zmieni, jeżeli ja w tej chwili powiem, że jeżeli tu jest dwadzieścia osób, że ja jestem dwudziestym pierwszym, którym potwierdzam to, co pan powiedział, że oczywiście więcej się spodziewałem, szczególnie w drugiej połowie po Radku Matusiaku.
Kosztował nas ten mecz bardzo dużo wysiłku i to podkreślałem przede wszystkim w przerwie, że po to żeśmy pracowali tak ciężko, żeby akurat w takim momencie, jak się znajdujemy dzisiaj po pierwszej połowie, pokazać, że pod względem fizycznym wyglądamy rzeczywiście bardzo dobrze, a jakieś sytuacje na pewno będziemy mieli. Tak się akurat stało.
Ja nie pamiętam w jesieni, z jesieni meczu, abyśmy mieli tyle sytuacji Więc zostawiam te słupki czy poprzeczkę. Natomiast wygrała drużyna, która z pewnością ma dobrych zawodników i która czekała na jedną szansę. Okazało się później, że mogła jeszcze wykorzystać i wykorzystała drugą szansę. I to się wszystko później rozkleiło już, bo prawdopodobnie nikt z zawodników na boisku nie wyobrażał sobie, że y, może mecz, a szczególnie wynik, przebrać taki mm, bieg.
Dobrze, żeśmy dotrzymali do pierwszej połowy, do końca pierwszej połowy z takim wynikiem jeden zero, bo z tej naszej gry nic nie wynikało. Po, po czerwonej kartce było dużo chaosu, nie mogliśmy tego wszystkiego poukładać na gorąco w pierwszej połowie. Natomiast w drugiej połowie wyglądało to zupełnie, zupełnie inaczej. Chociaż jeśli chodzi o przełożenie tego, co robiliśmy na zgrupowaniach w tych sparingach, to nie było to, jeśli chodzi o grę piłką przede wszystkim.
Do momentu utraty przez Legię zawodnika mecz się układał zupełnie dobrze dla nas i o dziwo dla mnie, dla nas, jak Legia grała bez jednego zawodnika, myśmy grali, nie chcę powiedzieć coraz gorzej, ale trochę beztrosko.
W tym przypadku ja uważam, że, że to jest wina zawodników. No nie, są momenty takie, gdzie człowiek traci głowę, no ale, no ale nie można w ten sposób wykluczyć się z takiego spotkania. My gramy o naprawdę bardzo dużą stawkę, przegrywając jeden zero, nie mogą nam puszczać nerwy. Sędziowie też się mogą, też się mogą mylić, a, a dostał po prostu za to, co powiedział czy pokazał, ale, ale nie wiem, co to takiego było.
Oczywiście, że mogę mieć, może nie do siebie pretensje, ale że zdecydowaliśmy się na zmianę Arka Barana. Z jednej strony biorąc pod uwagę, że ma żółtą kartkę, dość mocno walczył, ale jednak biorąc pod uwagę, że Legia grała w dziesiątkę. Z pewnością w pierwszym składzie ci, którzy są bliżej Cracovii, zastanawiają się, dlaczego nie gra Klich. Ano nie grał. Zaczął grać, to się zrobiło jeden dwa.
Można w tej chwili dywagować, dlaczego grał ten czy tamten na y, takiej czy innej pozycji. Natomiast podkreślę jeszcze raz, że ten mecz można było bardzo łatwo wygrać, ale trzeba było absolutnie na boisku więcej mądrości wykazywać, a były takie momenty, w których co najmniej kilku zawodników kopało piłkę, a nie grało piłkę.
Dzisiaj żeśmy charakterem, y, ambicją i być może pod względem fizycznym to, co żeśmy robili w zimie, to nam pomogło, abyśmy odwrócili losy tego meczu i, i zdołali zwyciężyć.
Ja sądzę, że dobre wrażenie zostawił Aleksander Suworow. Do żadnego zawodnika nie mogę mieć pretensji, że nie walczył, nie chciał wygrać tego meczu. Można na koniec powiedzieć, że Cracovia ładnie przegrała.
Dla Terazpasy z Suchych Stawów Krako.